Siema, witam was zagra... Siema, siema. Siema, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Mega Man Z X Advent. I tak, w tym odcinku będziemy się kierować troszkę niżej na highway. Tylko włączę sobie powiadomienia na telefonie. Okej. Nie widzę, ile nagrywam, ale to będzie... Dobra, jest dwadzieścia trzy teraz, spoko. Muszę też zapamiętać sobie, bo mam taki program, który właśnie binduje klawisze z klawiatury napada. I, ale mi się skończył jakby trial na, na tym program i teraz co piętnaście minut będzie się wyłączać, będę się go włączyć znowu. Ja więc muszę sobie patrzeć na czas. Mm, there are people being chased. Ok, Mavericks gonią ludzi. Mavericks, czyli te robociki, które zabijemy, te małe. Gonią ludzi na autostradzie, nie autostradzie, na drodze szybkiego ruchu. Piąto, że ludzie próbują wydostać się z samochodów. I aha, i ci ludzie spowodowali korek. Okej. Czyli mam kupić tym ludziom czas, tak? Dobra. Zaczyna się. Ała. Czemu nie mogłem tego pokonać? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Właśnie, z racji tego autostrada to będzie dużo Mavericksów, tych, tych, tych. Mavericksów na motorach. Więc ja kocham motory bardzo. Ała. Co za światła mnie gonią? Coś jest? W niektórych miejscach są dziwne rzeczy. Okej. Tu coś będzie? Mhm, tam coś jest. Ale to jak mam tędy przejść, to nie mam pojęcia. Nie zrobię tego. A. Traf się! Kuźwa mać! Nie zgibij mnie, dobrze, nie zabierz mnie. Mm, nie mogę tej neśki wziąć, chyba że się cofnę w sumie. Dobra, nie. Nie chcę tracić tyle czasu. Albo dobra, cofnę się. Cofnę się, zobaczę, jak mogę do niej przejść. O, dobra, worth it.
Zaraz, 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 zaraz. Nie ma tu żadnego przejścia. To o co chodzi? Coś chyba... Coś, coś, coś minąłem. Dobra, idziemy, idziemy dalej. Okej. Chyba, że nie wiem. Chyba, że jakiś inny biometal potem umożliwia zebranie tego albo coś innego. Albo jakiś inny entrance. Bardziej, bo to jest... Eee, bo to jest Mega Man Z X Advent, to nie stoimy biometali, tylko mamy tę formę entrance'ów, nie? Mm, czy on to rozwali? Nie ten guzik. Cyk. Dobra. Jeszcze raz. Cyk. Mmm, no nieźle. Bum, bum. Nie wiem, co to stworzyło. Coś na dole chyba. Aha, dobra. Wiem, czego będę musiał tutaj użyć, ale nie wiem, gdzie to coś otwiera. Będę musiał użyć tutaj Chronoforce'a. Żeby spowolnić czas. Mm, ale nie wiem, z której strony w sumie tam mam przejść. Ty, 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 ty. Dobra, teraz przełączę się na model A. Naładuję strzał. Się mogło się nie zaliczyć. Hmm. Okej, czy ja zdążę? Czy zdążę? Czy zdążę? Czy zdążę? Mmm. Mate, to było blisko. W sumie z ciekawości tam spróbuję to... to blokować, żeby zobaczyć, co tam jest. Może mi się uda teraz. Dobra. E, nie, muszę mieć ten guzik w zasięgu. Chronoforce. Spowalniamy czas. I teraz model A. W sumie jakbym użył modelu H i bym użył tego wzniesienia się, to może bym zdążył. O, upgrade do a, tego. Nieźle. Podoba mi się to, zrobię sobie tutaj tego save'a takiego mocnego. Save state. Dobra, otwórz. No fajnie. Upgrade do energii. Upgrade do żyćka byłby dla mnie w sumie bardziej przydatny. A energią też nie pogardzę. Czy tu coś jest schowanego? O, okej, coś jest. Chyba tylko to. Mhm. Okej, idziemy dalej. Pierwszą. Pierwszy poziom ukończony? Pierwsza Maria, tak. <clears throat> Okej, mini boss tu będzie.
Nie? Tak, musi być me. I don't know who you are, but thank you, the car stopped. Brrrr. Myślę, że nie przyjedzie, nie? A mógł przejechać. O! To jest beznadziejne, nie? Czy nie mogę stać chyba na tych samochodach, nie? Bo one muszą ucie uciec, jakby. Albo to musi zaatakować, żeby uciekły? Chyba nie. W sumie nie pamiętam. Chyba nie może. Dobra. On go zaraz rozwali. Czego trafia jakkolwiek. To mam strzelać? Tą plazmo coś tam. Nie pamiętam, jak się z tym walczyło. Znaczy chyba to spadały z tego jakieś skrzynki, które trzeba było strzelać. Ale to nie ma teraz żadnych skrzynek. A jak mi się przełączył na przykład na... O, wiem! Przełącz się na model H. To mi pokaże, to nie ma sobie punktów. Okej. Super. Czyli to mogę tak trafić po prostu, okej. Czyli teraz model A. Super giga mega atak. Tyk, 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 tyk. Model H. Zobaczymy, ile mu zadałem damage'a. Ała, ała, ała. Puść mnie, puść mnie, puść mnie. Mało mu damage'a zadałem. Nie, to się mija z celem. Muszę przełączyć na model F. O. No. No i no teraz możemy gadać. Dobrze mi się przypomniało, że model H jest, model H, model F coś takiego potrafi. Dobrze. Szczerze to zapomniałem o tym. Okej, lecimy. Okej, okej, okej. Myszkę mam na ekranie, kurde, sorry. No i strzelamy. Strzelamy, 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 strzelamy. Dobra, padł. Okej, nieźle. Czemu zmieniłeś? Okej, pi, pi, piple. Piplem udało się przeżyć. Dobra, to skrót był taki, dobra. Piplem się udało uciec. Za chwilę mi się ten program zresetuje. To muszę pamiętać o tym, że jak przestanie działać pad, żeby sobie zrobić tutaj cięcie i I, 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 i. A wiem, czemu mi nie pokazuje tej ikonki. Kurde, nie pokazuje mi ikonki, ile już nagrywam, a już mi się przypomniał właśnie czemu. Bo ją wyłączyłem! Chyba. W sumie po co miałem wyłączać? Ale chyba tak. Chyba potrzebowałem ją włączyć kiedyś tam i zapomniałem włączyć z powrotem. Okej. Kolejne życie? Kolejny boss? Chyba ten sam nawet będzie. Albo i nie. O nie, niech mi tu nie padnie tylko ten. Niech mi tu nie padnie i no... Niech mi tu nie padnie i napadł. Okej. Okej. Strzelamy, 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 strzelamy. Jaki żywioł jest... Na jaki żywioł to jest najbardziej wrażliwe? Okej, to zaraz padnie. A, zatrzymało się na tym. Na tej jego tarczy? Nie, na tym niebieskim szyjecie. Dobra, dobij go, dobij go. Dobra. Tyle. Dostałem coś? Dostałem dysk? Tak to brzmiało, jakbym coś dostał. Okej. Czy to jest schowane? Mmm. Arek, co ty robisz? A mój subtank jest pusty. Czemu mój subtank jest pusty? Musiałem go czymś napełnić. Dropnijcie mi zdrowie. O, dobrze. To przynajmniej zdrowie. Okej, to zrobię tutaj cięcie przed tym bossem. I poczekam, aż mi wali aplikację. Albo wyłączę, włączę po prostu. Teraz manualnie. To czekajcie sekundkę. Okej, jestem już. Jestem już. Program jest resetowany. Tu będzie boss. Na bossa w sumie może się na... A to będzie walka w wodzie, czy nie? Tak.
Thetis! Are you the one causing all of this trouble?
To jest walka w wodzie.
I'm flattered. You remembered my name.
Mega Merge!
Come, there's something I want to show you.
Okej.
Model W? You attacked the highway to feed that thing? That's right, but what I want to show you is further down. At the bottom of this dirty sea.
Co jest niżej?
The sea during the war was no place for living creatures. After the war, the sea's beauty was restored. However, as humans repopulated, the seas once again grew filthy. You see, humans have to desecrate the earth to live on it. You talk all high and mighty, but what you're doing is no different than a maverick. <laughs> Me? A maverick? You're a funny girl. We were planning on playing this little game of destiny to decide the Mega Man King by ourselves.
Plot twist to jest Maverick tak naprawdę, który ma nagrane, co ma gadać.
You're the one that just happened to Mega Merge, then sh- and be a nuisance. So I'd say that kind of makes you a maverick.
Okej. Czyli musimy skopać mu, mu jej dupsko? Mu czy jej? Mu jej dupsko. P, p, p. To taki dziwny głos ma. Okej, cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. Jaki ma pattern ataków? Obrócenie ma tak... O, do tego się nie spodziewałem. Aha, to przelatuje przez tą ochronę też, okej. Ile to by zadało damage'a? Dobra, to jest too strong. Too strong jest to. A i tak zaraz dednę, bo mi się nie przedaszuje się na myr. Na myr, na mordę. Dobra. Nie dedłem.
It's too bad. I thought you at least would understand what I am trying to accomplish. I won't give up.
Nie.
I shall awaken Model W and change this world for the better.
Dobra. Mamy dane. Okej, kolejna wiadomość. Okej, okay, single push from W's power. I get the mic. It was to determine the most powerful Mega Man. Mhm, czyli mają... Co ci broni mają część mocy modelu W?
We got another cipher. Now I understand why Mega Men fight each other. But where's the Information about us.
Mhm.
And what the heck are the two Reploid siblings? <sighs> Hey, can you hear me? What happened? Why the frown? Huh? It's nothing.
Snoofin.
Seems you got everyone out of there safely. Just what we'd expect from a chosen one.
Chosen one? But like Thetis said, my mega merging was an accident. But was it an accident? Albert said that I'm special. What am I? Who am I?
Okej. Nie w niego.
A-Tran!
Teraz możecie zmieniać model L. O, i właśnie macie tak na dole. Ja na dole ja mam w sumie, a wy macie po prawej bardziej, bym powiedział. Coś takiego jak item scanner, nie? No, jeszcze po, poza tym to możemy latać, raczej latać w wodzie, możemy pływać fajnie, nie? I możemy się daszować po wodzie. I mamy... Mamy, mamy takiego tego. Okej, mamy takie ataki. Atak tą włócznią, halabardą, czymś. I ten taki lód śmieszny. O i właśnie to, co nam lata na tym ekranie, nie? Mamy item scanner. I to kółeczko żółte, jeżeli znajdzie, znajdzie jakiś przedmiot, to nam, nas nakieruje na niego. Gdzie mrugać w tym miejscu. Mhm, wiem jak, wiem jak pływać modele, spoko. Tam jest item jakiś, czy co? Na górze, na górze nie ma nic, nie? Dobra, tu na pewno nie przejdę, bo tu potrzebuję jednego innego entrance'a. O, widzicie? I właśnie ten, to kółeczko znalazło mi dysk. Nie wiem, po co to jest, nie? Skoro można bardzo łatwo dołem przepłynąć. Nie wiem, coś tak zrobili tekst. Okej, kolejna misja ukończona. pięćset pięćdziesiąt kryształów. Okej, no i w tym odcinku to jest na tyle. Zapiszę grę i dzięki za oglądanie. Oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Cześć.